Tutaj to troszeczkę za płytko, ale to tu zaraz przegłębienie będzie, to my wiesz, dobrze będziemy akurat w dryfie płynąć. Ta drobnica trochę głębiej stała. Kurde, dziwnie na nowej łajbie.
A, pamiętasz jaki...
Tym bardziej, że... O! Tym bardziej, że ja za szybko to nie mogę teraz płynąć na tym silniku, wiesz. Ty, fajny oko, fajny okonik chyba będzie.
Pierdolisz, to był mały okoń. No panie, co ty?
No ładny. Pierwsza ryba na nowej Romanie. <laughs> Co ty gadasz?
Sam Stoi w podbierak, nie mogę tego ruszyć.
Tak?
Nie mogę ruszyć.
Serio?
To jest, pod, to jest podpinka chyba.
Może leszcz, wiesz, bo tutaj, tutaj leszczy sporo powinno stać.
Chyba leszczyk.
No to już mamy, mamy obiad w sumie.
Ale jak to jest okoń,
Tak o?
no nie mogę ruszyć.
<laughs> Ile tu metrów? sześć metrów. siedem prawie. Tutaj jest ryba, wiesz, tutaj.
To pinka, to jest leszcz ładny. Oko, szczupak.
A kurde. Panie, ale jesteśmy dziesięć minut na wodzie, na nowej łajbie, już dwie ryby, to... <laughs>
Ale branie było mocne.
Ale patrz, jak głęboko stał, kurde.
No, są i tu.
Chcesz go w podbierak?
Nie, spokojnie. Myślałem, że, myślałem, że to będzie okoń.
No kurde, to by była już czterdziestka na pewno.
No.
<laughs> Jakiś taki nieforemny.
I jasne.
To tak nie pływałeś nigdy?
Nie.
Zaraz zobaczysz skuteczność tej metody, kur.
Ale branie miałem.
Tak?
O chłop.
<laughs>
Ale...
No, coś powinno się wydarzyć do tej pory.
O, siedzi.
Dopiero...
I to ładny. Albo tak się wydaje.
Mówię, no to już wiesz, to jest nieuniknione.
Co jest do... Uuu. Ty wyjąłbyś?
No panie.
<laughs> Ale ja...
Bardzo kurwa.
Ale jakie branie.
O, super.
Ty, no to ma.
Ale powiem ci, tak przyspieszyłem zwijanie. Bardzo szybko uderzy. Ale blady jakiś, no. <laughs> Ale jest. Gawniak ze czterdzieści centymetrów. Bardzo podobny. Dwa szczupaki naraz, kur. Na dozbrojce samej.
Nie no, nie taki malutki.
Ale jest ich, co, kurwa.
Ja...
<laughs>
Kurwa. Ja to tylko wiesz, ale za bardzo...
Ty, ten jest, ten jest większy trochę.
Większy?
Troszeczkę większy będzie, no. Tak.
Ty gadasz.
Ale nie, z sześćdziesiąt, nie, z sześćdziesiąt tak, ale kurde.
Ty podbierasz, tak? O panie.
Ale myślałem, że większy dużo, nie?
Ładnie. Jakiś największy.
Tak.
Ładny.
No ten największy, sympatycznie.
Chyba nie. Ale to fajniejsze, to, to ma...
<laughs>
Ale branie jakie było na trzy razy.
Tak?
Tu luz, wejdzie.
Patrz, jednak kolorowy pasuje, co?
No, ale ile brań miałem w tym dużo.
I na dozbrojce samej znowu, no.
Panie szczyp.
Ale branie fajne. <laughs> Ale on jest pochlastany, ten penta shad, ja pierdzielę. Ale jeszcze daje radę. Normalnie sito.
Ja mówiłem, że...
No ten to jest rekord naprawdę. Ty, żebym miał akwarium, to bym go wziął, nie?
No.
Kurde, ten penta shad jaskrawy, ale fajna ryba już.
O Jezus.
<laughs> Ten fajny, sześć dyszek na pewno ma.
Ma?
Tak. Kurde, jednak ten pomarańczowy kolor, powiem ci, że dzisiaj robi robotę.
A branie było jedno z fajniejszych.
I to też na dozbrojce chyba samej, co? Chłopaki z jednego miejsca, bo ty miałeś branie, mi zaraz wziął drugi, a tobie wziął trzeci, tak? <laughs> Ale zobacz, ile się pływa i nic nie ma, a tu nagle, kurde, w jednym miejscu od razu dwa brania. No zajebiście.
Ale branie jakie ładne, wiesz?
<laughs> Elegancko.
Każdy mówi szczupaki terytorialne. Widziałem. Mam nagrane.
Tak?
No.
Kurde, zszedł, to było ładnie. Nie, nie zszedł. <laughs>
<laughs> Uuu. Podbierak?
Tak, może się zszedł. Nie, no jak on chodzi? Ale dziwnie strasznie.
O, ty, to ładna ryba jest.
To jest ładny szczupak. Ale to jest dziwne, dziwna akcja w ogóle, on jakoś dziwnie...
Ładny jest. O panie.
Ty, ale to było śmieszne, ja myślałem, że on dwa razy mi spadł podczas holu, nie? Jest fajniejsza rybka na nowym pokładzie. Prawie osiem dyszek, chyba dwa centymetry zabrakło. Wypuszczamy.
O, o patrz, patrz ten. Poszedł pięknie. Ale kurde, miał chwilę, chwilę niepewności. Dobra, lecimy dalej. Normalnie sito z tego pentashada jest zrobione. Człowieku, co tu się dzieje? Tak, ten też już na wyczerpaniu, ale jeszcze da radę. O Jezu. O, bardzo dobrze. Ja pierdzielę, ja nie wiem, który to jest szczupak. Jak ty kurde wziąłeś? No dobry chyba. Się wydawało, że fajny. No fajny, co? No tutaj fajne zielsko takie jest, wiesz? Ale czasami tak to działa, nie? Że się zwolni albo przyspieszy. No też ponad pięćdziesiąt, tak. <laughs> Ja nie wiem, ile to jest ryb dzisiaj, to ja ze dwadzieścia, co? <laughs> Nie, może nie miarowy, ale silny. Ale fajnie, ten to stuknął tak kurde, wiesz. Nie no, miarowy to on nie jest, ale... Ale co? Na dwuzbrojce? Dwa. Nie spodziewałem. Ale chyba trzeba zwiększyć kaliber, bo to bez sensu te szczupaki łowić. Co ty gadasz? Nie. Nie guma zamiast
Oho, to będzie ładny okoń.
Ładny okoń, no. Ty, no to naprawdę będzie ładny.
Nie, chyba taki waleczny.
Nie no, ładny. trzydzieści na pewno zasadził, nie?
Ah, trzydzieści to ma na bank.
Fajnie, dobra, ja zakładam sobie pentashada, ale trochę innego.
Ale klepnął. Panie, patrz na to.
Ale biorą, kurde, widać, że one tak łapczywie biorą, że możemy tu mieć naprawdę...
Oj tak. Tak, seledyn to jest seledyn.
No nie wiem. Kurde, powiem ci, że teraz dzisiaj jest taki dzień po prostu, albo to łódka tak jeszcze.
Patrz.
No fajnie.
To jest bardzo duży okoń.
To jest, to jest trzydzieści pięć plus.
Nie gadaj. To takich nie ma.
Albo sandacz.
Ale bym się zdziwił, jakby to nie sandacz.
Ja nie.
Albo szczupak po prostu.
Nie, to jest, to jest chyba okoń.
Taki człowiek. To jest wyczuwa moja już od razu, nie? Ale piękny, piękny, no, widzę.
Jezus.
Dobra, na trzy sekundy.
O Jezu.
Jednak nie mam.
Ale garb.
Na to.
Biały penta shad.
Zobaczę.
O chłop, białego pentashada.
Tak?
O chłopie. Jest jeszcze większy chyba.
No nie gadaj.
Nie no, może większy nie jest, ale
Nie wierzę.
trzeba dużo przynętę im dać. Nie, mały jest. Maluszek.
No taki mal... Ale co, penta shada, nie?
Ale, ale łyknął, ale ły... ale patrz, jakie one są w ogóle inne, panie.
A powiedz mi ten, i teraz też to nie prowadziłeś?
Tak.
To czemu ja prowadzę przy dnie, powiedz mi? Normalnie do stajni to mi bojami wchodzą. No człowiek, jak ty prowadzisz, że mnie przerwałem?
Ale ładny.
Czy teraz znowu to nie prowadziłeś?
Tak. Znaczy ja tak... Wa...
Ty masz chyba lżejszą główkę, bo mi od razu spada, nawet jak ja próbuję w to, to jakoś krótko idzie, nie?
Szczupak? Nie, szczupak, panie.
Mi się wydaje, że one przypłynęły gdzieś. One by brały, bo co chwilę mamy inne przynęty, inna gramatura. Ja teraz mam piątkę w ogóle i... I jest. <laughs> Ale mały, nie? Ale to już nie jest ten gabaryt, co wcześniej. Nie, dwadzieścia pięć będzie miał pewnie. Ale nie jest to tak... Nie jest to trzydzieści, tak. No może jest. No dobra, może jednak się nie przemieściły, <laughs> kurde.
Tu lancetik będzie mi się wydaje najlepszy przynęty. Ja zaraz zmienię sobie lancetik.
Był. Albo, albo był, no jak nie był.
Tak. Nie, są.
O, ładny.
Pomału, pomału, pomału.
W sensie taki, wiesz, już od dwudziestu pięciu do trzydziestu na pewno.
One tu blisko są, wiesz, one stoją na samym spódniku. No to jest trzydzieści parę, zobacz.
Ale z, z, z dna uderzył ładnie.
Patrz, jaki
Kurde, na tej wędeczce to nie wiem, czy dobry pomysł, żeby je podnosić, ale...
No. Ale jak łykają.
Ty, bardzo ładny. Kurde, i widać, że są ewidentnie na żerowaniu. To nie jest podskubywanie jakieś. Najpiękniejsza ryba dzisiejszego wypadu. Piękny krąp.
No, największy okonik. Fajne, takie, żeby brały.
A to podbieraki parę ładnych mam.
No. Nie no, dziś to rybki dopisały ewidentnie.
Nie wiem, dzisiaj będzie
To jest, panie, po prostu nowa łódka, dlatego tak się dzieje.